Zaczynamy dzisiaj Wielki Post i w dzisiejszym odcinku o tym, że nawracanie zawsze boli. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Cześć, kochani, witajcie w pierwszym dniu Wielkiego Postu w środzie popielcowej. Środa popielcowa początek zmagań wielu z nas. Być może dla niektórych kojarzy się to z czymś dramatycznie ciężkim. Dla mnie, powiem szczerze, bardzo lubię okres Wielkiego Postu, ponieważ jest to taki czas, gdzie na nowo zbieram swoje siły, na nowo zbieram swoje myśli, na nowo. Biorę się w garść i chcę naprawdę być z Bogiem w nowej świeżości, jakości, w jakimś takim nowym postanowieniu, by zbliżyć się do Niego. A z doświadczenia mojego życia wiem, że nie ma lepszego miejsca niż to miejsce przy sercu Pana Jezusa. Więc mam nadzieję, że tak jak ja, Wy również macie dobre skojarzenia i też oczekiwania względem tego czasu. Dzisiaj w Kościół będzie wprowadzał nas przez liturgię Słowa właśnie w ten okres zbliżania się do Pana Boga, i warto myślę na samym początku o tym powiedzieć, że okres Wielkiego Postu nie jest okresem, którym skupiamy się na zakazach, na tym, czego nie można, na tym, czego nie wolno, na tym, że teraz to będzie czas, w którym mamy więcej ograniczeń, bo nigdy. O to tak naprawdę nie chodziło. Jeżeli wejdziemy w ten czas w takim błędnym myśleniu, że Pan Bóg zaprasza nas teraz do jakiegoś katowania samego siebie, dla katowania samego siebie, to od samego początku miniemy się z tym, po co w ogóle te 40 dni Kościół nam daje? Myślę, że potrzebujemy dzisiaj spojrzeć na czas wielkiego postu właśnie z takiej perspektywy miłości Pana Boga, z tego, że On wie, że potrzeba nam dzisiaj zrezygnować z różnych rzeczy, by dostrzec Jego miłość, zrezygnować z różnych takich codziennych, nawet wygód, przyjemności, które wbrew pozorom, a tak jest. Um, Ogałacają nas z doświadczenia bycia kochanym, z doświadczenia bycia ważnym dla Boga, z doświadczenia bycia e, naprawdę blisko Jego serca. To są takie nieoczywiste rzeczy, które my często tracimy w codzienności. Jesteśmy okradani w codzienności z poczucia bycia właśnie kochanym przez Pana Boga, ważnym dla Niego. Dlaczego? Bo skupiamy się na rzeczach, które nie są ważne i istotne, im poświęcamy uwagę, im poświęcamy skupienie. I nie skupiając się na Jezusie w swoim życiu, naprawdę gdzieś tracimy bardzo wiele doświadczeń takiej troski Boga o nas. Czasem w takiej prozie życia, wiecie, wystarczy czasami e, zatrzymać się na moment. Ja mam taką tutaj czotkę od modlitwy Jezusowej. Mam przyjaciół, tutaj, o, którzy mnie tutaj próbowali rozproszyć. To jest taka e, czotka do modlitwy Jezusowej, w której. E, ta modlitwa jest bardzo prosta i banalna: Jezusie synu Dawida, ulituj się nade mną, Jezusie synu Dawida, ulituj się nade mną, ale w tym takim chwilowym skupieniu na Jezusie, kiedy czasem dajesz sobie pięć minut podczas gonitwy w dniu, żeby po prostu przyzywać imienia Jezus. Nagle zaczynasz doświadczać pokoju serca, nagle zaczynasz doświadczać tego, że On jest blisko, że On jest w Tobie, On jest w Twoim sercu, że On jest tak blisko, jakbyś w życiu nie pomyślał, że, że jest, bo nam się Bóg często kojarzy, który jest gdzieś na chmurce daleko, odległy, a wystarczy wejść w głębię swojego serca. Wielu świętych mówiło o tym, i to są mądrości świętych, do których naprawdę warto wracać. Że Jezusa znajdziesz w sercu, Jezusa znajdziesz w głębokości. Im głębiej wejdziesz w swoje serce, tym głębiej spotkasz się z Jezusem, z Bogiem, tym głębiej doświadczysz Jego bliskości. Nie potrzebujemy szukać na zewnątrz, potrzebujemy szukać w środku i po to dzisiaj potrzebujemy Wielkiego Postu. Do tego chcę też Was zaprosić, do takiego wchodzenia w głąb przez nową serię, która pojawi się dzisiaj również na kanale, myślę, że wieczorem. Będzie to seria którą nazywam święte słowa, będą to słowa świętych, Którzy swoje życie z Bogiem prowadzili naprawdę na bardzo wysokim poziomie i myślę, że z takich myśli i ich mądrości będziemy mogli sporo czerpać w takich krótkich rozważaniach, być może nawet przed snem. Do tego Was zapraszam i zachęcam. No właśnie, I chciałbym, byśmy wchodząc dzisiaj w ten tekst czy w te teksty, które zostawił nam Kościół w liturgii, mogli wejść właściwie w ten czas Wielkiego Postu, który wierzę, że będzie naprawdę dla nas pożytkiem. Księga proroka Joela, drugi rozdział od 13 do 18 wersetu. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. I tu bym się nawet zatrzymał, bo mniej bolesną rzeczą jest rozdzierać szaty niż swoje serce. To był zarzut Pana Jezusa do niektórych faryzeuszy. Mówił: Wy dbacie o to, co zewnętrzne, a zapominacie o czystości serca. Dbacie o to, by wasze szaty były lśniące, a zapominacie o tym, że chodzi tak naprawdę, by serce lśniło, by serce było szczere i prawdziwe. I kiedy mamy się nawracać, to dzisiaj nie potrzebujemy robić sobie jakichś zewnętrznych postanowień, które zostaną jedynie zewnętrzne. Jeśli robimy jakieś zewnętrzne postanowienia, to one powinny być połączone z tym, co dzieje się w naszym sercu. Jeśli dzisiaj wiesz, że masz problem z internetem, masz problem z komórką, masz problem z Facebookiem, masz problem z Instagramem, masz problem z rzeczami, które Cię na co dzień wiążą właśnie w tych obszarach, to dzisiaj to jest połączone z Twoim sercem bardziej niż to, że nie będziesz siadł czekolady. Potrzebujesz dzisiaj zastanowić się, co cię wiąże w codzienności, żeby pozwolić Jezusowi wejść w te miejsca, by nie rozdzierać w te 40 dni zewnętrznych szat, ale by rozdzierać serce. I chcę Wam powiedzieć, że to boli, i o tym pewnie dzisiaj wieczorem może też usłyszymy w, w, w tym krótkim rozważaniu słowa, słów świętych, że na początku, na samym początku to rozdzieranie serca boli, ale później, kiedy wchodzimy w. Już prze, przedzieramy się przez te zewnętrzne warstwy, wtedy doświadczamy, że kiedy przychodzi Jezus jako Ten, który jest lekarstwem do naszych ran, wtedy doświadczamy pokoju, radości, miłości, doświadczamy naprawdę rzeczy, które są e, rzeczami czy, o, czy takimi e, doświadczeniami, których w życiu szukamy gdzieś, gdzie ich nie znajdujemy. W Jezusie możesz znaleźć pokój, w Jezusie możesz znaleźć szczęście, w Jezusie możesz znaleźć to, czego naprawdę szukasz. Nawróćcie się do Pana Boga Waszego, On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, alituje się na widok niedoli. To mnie bardzo dotyka, wiecie, kiedy Bóg mówi, że nawrócimy się do Pana Boga Naszego, co będzie owocem tego nawrócenia? Że poznamy Boga takim, jakim jest. Nawrócenie polega również na zmianie naszego myślenia, patrzenia na Boga, bo często nasze patrzenie na Boga jest niewłaściwe. Nawróćcie się do Pana Boga waszego, on bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niewoli. Być może twojemu nawróceniu będzie towarzyszyła zmiana myślenia względem Pana Boga. Będziesz myślał o Bogu, jakim jest naprawdę. Może myślisz dzisiaj o Bogu, że jest zupełnie inny niż to, co mówi Boże słowo, ale nawrócenie ma w sobie tak wielką moc, do tego, byśmy zaczęli patrzeć na Niego takim, jakim jest naprawdę. Więc człowiek nawrócony to człowiek, który wie, że Bóg jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu, wielki w łaskawości. I ten, który lituje się, jest tym, który lituje się na, na widok niedoli. Poznajcie, kim On jest. Kto wie, może znów pożałuje i pozostawi po sobie błogosławieństwo plonów na ofiarę z pokarmów i ofiarę płynącą dla Pana Boga Waszego dla Pana Boga Waszego. Na Syjonie dmijcie wróg. Co mamy zrobić? Zarządźcie święty post. Robimy to w Kościele. Ogłoście uroczyste zgromadzenie. Zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność. Zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i piersi. Niech wyjdzie oblubieniec ze swojej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju. Między przedsionkiem a ołtarzem niech płaczą kapłani, słudzy pańscy. Niech mówią, przepuść Panie Ludowi Twemu, a nie daj dziedzictwa swego na pohambienie, aby poganie nie zapanowali nad nami. Czemuż mają mówić między narodami, gdzież jest ich Bóg? I Pan zapalił się zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Wejście w Wielki Post ma cel. Jeśli znacie dalej fragment Księgi Joela, to wiecie, że Księga Joela mówi w kolejnym rozdziale o wielkim wylaniu Ducha Świętego. Post nie jest dla samego postu. Post jest takim czasem robienia miejsca dla Boga w swoim sercu i kiedy zrobimy wystarczającą ilość miejsca w swoim sercu dla Boga, wtedy pozwolimy Duchowi Świętemu zalać te wszystkie puste miejsca w nas. I wtedy Jego obecność, Jego moc, Jego namaszczenie, Jego bliskość będzie z nas wystrzeliwała wokoło i będzie dotykała ludzi, którzy będą z nami żyli. To Jego obecność nie będzie dana już nam tylko dla nas samych, ale będzie nam dana dla innych, by inni mogli przez Twoje życie doświadczyć Jego mocy. Pamiętaj, że każdy trud, który podejmiesz, trud swojego serca, ten wewnętrzny, z intencją, że robisz to dla Jezusa, to będzie trud, który później pozwoli Twojemu sercu przyjąć jeszcze więcej obecności i mocy Bożej. O to chcę się dzisiaj z Wami modlić, nie chcę przedłużać tego dzisiejszego słowa, bo widzimy się również i słyszymy się przede wszystkim również wieczorem, ale chcę się o to z Wami pomodlić. Duchu Święty, chcę prosić Cię dzisiaj o to, byśmy rozdzielali nie nasze i rozdzielali nie nasze szaty zewnętrzne, ale nasze serca. Byśmy w tym czasie chcieli zbliżyć się do Ciebie jak jeszcze nigdy wcześniej i byśmy, Panie, pokochali Cię jeszcze mocniej, pokochali czas spędzany z Tobą. Niech każdy, każdy ten moment, kiedy będziemy się czegoś wyrzekać dla Ciebie, jakiejś słodyczy, rozkoszy naszego życia, niech będzie najsłodszym czasem spotkania z Tobą. Byśmy zobaczyli, że nie ma większej rozkoszy, nie ma większej słodyczy w życiu niż Ty, Jezu Chryste, niż spotkać się z Tobą, żyć z Tobą i być z Tobą. Daj nam dzisiaj taką łaskę, daj nam wiarę, daj nam takie serca, które będą pragnęły Boże tego spotkania i spraw, byśmy byli ludźmi, którzy zatęsknią za Tobą raz jeszcze, zatęsknią za Tobą na nowo i zatęsknią za Tobą w swoim własnym życiu, jak jeszcze nigdy do tej pory. O to Cię prosimy, Panie, nawróć nasze serca i nawróć nasze życia. Raz jeszcze. Amen. Niech tak się stanie, kochani. Niech Was Bóg błogosławi. Słyszymy się wieczorem. Do zobaczenia, i mam nadzieję, że widzimy się też gdzieś na żywo, gdzie w kalendarzu możecie zobaczyć, którego dnia, co się dzieje, w którym miejscu w Polsce. Z Bogiem. Papa. Pa.